Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie bardzo. Z tej strony Wojciech, a to jest kolejny materiał z gry Call of Duty Modern Warfare trzy Reboot, w którym to mm, no, zap-, zaprezentuję Wam kolejne e, dwa tryby. <clears throat> Pierwszy z nich jest to na e, wysokości dwadzieścia cztery na siedem. Młyn trybów na specjalnej zimowej wersji mapy High Rise. Więc sobie to <clears throat> zaznaczymy, zagra, zobaczymy, co my tutaj mamy. E, na wysokości dwadzieścia cztery na siedem możemy sobie zobaczyć. E, tryby gry to jest zabójstwo potwierdzone, dominacja, umocniony punkt oraz deathmatch drużynowy. No dobrze. E, weźmy sobie od razu też broń, którą będziemy sobie mm, <clears throat> nabijać. A może przy okazji... E, a tak, a weźmy sobie, a co? E, wezmę sobie tutaj karabin snajperski, powie-, e, K W Inhibitor trzynaście na trzydzieści trzy. E, <clears throat> niech będzie tutaj, chociaż nie, tam pistoletem mam zabijać, tak? Chyba tak, chyba tam pistoletem miałem. Mm, to nie wiem co, co nie, nie mam pojęcia co, co wziąć. Dobra. <clears throat> E, a weź, dobra, we, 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 wezmę sobie tego K W Inhibitora. Schemat nie, łatwopalna furia, zabiję tam trzech jeszcze pistoletem, a potem przejdę na ten y, karabin snajperski. Tak więc y, lecimy, szybka gra, <clears throat> oczywiście hardcore. No i cóż, y, zagramy sobie. Chciałbym wam pokazać wszystkie cztery tryby na tej mapie, właściwie ogólnie samą mapę. Chociaż w poprzednim filmie, gdzie była ta bitwa na śnieżki, graliśmy przede wszystkim tą mapę dwa razy, dwa razy udało się wygrać, więc jest dobrze, jest na plusie, jest zajebiście. <clears throat> A przy okazji wyszedł nowy schemat, nowy schemat, zestaw y, ultraskórka podziemie, Hades. Chociaż powiem wam, jak zobaczyłem tą, to zdecydowanie bardziej do mnie przemawia. E, gdzie jest ten zestaw? Halo? Gdzie jest kurwa ten zestaw? Ten, ten co tu był przed chwilą, wczoraj <clears throat> właściwie. Widziałem go. Jeszcze dzisiaj go widziałem. Nie ma, zniknął. Ta w kan-, chyba na... Nie pamiętam... <clears throat> Na jaką? Na, chyba na Jetta? <clears throat> Czekajcie, sekundę. <clears throat> Dobra, jestem z powrotem. E, chwila krótkiej przerwy, pauzy.
<clears throat> Dobra, zobaczmy, jak ta <clears throat> mapa będzie się... No, czy ta mapa będzie się... Ta wersja, jak w ogóle będzie ona wyglądać. Mamy dominację.
Dominacja. Hardcore.
A, dopiero się zaczęła.
Macie zabezpieczyć i utrzymać cele.
Dobra, zabij najpierw pistoletem tych trzech, żeby tam zaliczyć wyzwanie dnia. O, patrzcie, Diablo biega w Call of Duty.
Zabezpieczamy cel Alfa.
Nie to. Do widzenia.
Cel Alfa.
Dafy Duck.
Przejmujemy Bravo.
Tam. Do widzenia. <clears throat> O nie. Dafy Duck.
Kontrolujemy cel Bravo.
No i pięknie. Dobra. Czemu on... Aha, to A C R-em. Że jak?
Wróg zabezpieczył.
<clears throat> Dobra, zdecydowanie słaby ze mnie <clears throat> szczelec snajper w Call of Duty.
Nad nami wrogi kąt B S P.
Bardzo słaby.
Kontrolujemy dwa cele. Wróg przejmuje Bravo.
A może choć...
Wyszliśmy na prowadzenie. Cel Bravo stracony.
A jak zmienię na pistolet?
Odzyskać go. Przejmujemy Charlie. Wrogi B S P w sektorze.
<clears throat>
Cel Alfa. Zabezpieczamy cel Charlie.
Pierdyle, czy wy to widzicie?
Charlie zabezpieczony.
Mamy tutaj jakąś pseudodyskotekę.
Wrogi B S P aktywny. Przejmuje Alfa.
Nie umiem strzelać.
Cel Alfa stracony. Odzyskać go.
Ta. <clears throat> Snajper ze mnie w Call of Duty to żaden snajper. <laughs> Ale mi dziadowsko idzie. Do widzenia. Dobra, wyzwanie dnia zrobiłem. <clears throat> No, jeszcze awansowałem pistolet.
Wróg przejął cele.
A, z tyłu. Pierdziele.
Ojej! Co się stało, kolego?
Leci wrogi helikopter patrolowy.
Czyżby mój granat... Szef kuchni. To więc ugotowałem kartofla.
Sojuszniczy B S P aktywny. Wróg aktywował zdalną wieżyczkę.
Dobra, ewidentnie to nie jest mój mecz, to nie...
Karabin szturmowy tutaj!
Czemu on we mnie strzela? <clears throat> Dobra, ewidentnie nie umiem grać karabinem snajperskim. Zmieńmy to. To jest...
Leci nasz kontr B S P.
To proszę, karabin szturmowy. Gdzie jest mój wspaniały <clears throat> Tempus tu jest. I... Tak, dobra. Dobra, wezmę pistolet. No. <clears throat> No to zaczynamy kamperiadę. To prawie sto szesnaście metrów.
Leci nasz śmigłowiec patrolowy. Wrogie S B P w naszej okolicy.
Już poleciało. Dobra. Dwa podwójne zabójstwa potrzebuję. <clears throat> Świetnie. To cudownie. Mm, wyszło.
Wrogi B S P w sektorze.
Perfekt. Strzał z daleka. Ta muzyka. Kurde, oni tam robią te podwójne zabójstwa, a ja nie mogę. Nawet z karabinu snajperskiego nie mogę strzelać. <clears throat> Znaczy się mogę strzelać, ale nie trafiam.
Sojuszniczy B S P na lotnisku.
No i skąd on się tu wziął? Jak on mnie widział? Jak on mnie zabił? To jest po prostu jakiś... Nie wiem, jak to nazwać. Pech. Nie fart. Dobra, idziemy sobie. To poszedłem. <clears throat> A mi to nie wyszło. Ty, pod nami ktoś jest. Nie idź tam, bo zginiesz. A nie, zabili go już, dobra.
Do widzenia. <clears throat> Czy ja mogę stąd wyjść?
Wrogi B S P aktywny.
<clears throat> Dobra, spróbuję jeszcze raz. Zagram. Mm.
Zabezpieczamy cel Bravo.
Miko, o, Miko. <laughs> Baba. <laughs> Mikołaj.
Bravo zabezpieczony.
<laughs> Mhm. Pewnie miał tak, e, ten atut, jak się nazywa? Hmm. Percepcja? Czy jakoś tak?
Sojuszniczy B S P aktywny. Czas na lot precyzyjny w drodze.
Nie, nie wiem, nie widzę.
Sojuszniczy B S P na miejscu.
Może sobie przybliżę.
Zajęliśmy dwa cele.
A teraz oddalę. Do widzenia. <clears throat> Big Duke. sto czterdzieści, wow, jednego.
Sojuszniczy B S P aktywny.
Tragiczny ze mnie szniper. Idziemy stąd. Nie gram na tej mapie. <laughs> Same kampery to są. <clears throat> W ogóle zmieńmy sobie. Dobra, a niech, niech zostanie w takim razie to, ale pójdziemy sobie gdzie indziej. <clears throat> Zresztą to, tą mapę nawet wam pokazałem. Idziemy na Shipmas dwadzieścia cztery na siedem. Czemu mi wzięło? Aha, dobra, bo ja się...
Szybka gra hardcore, no dalej. Shipmas. Dominacja trzy. Nie, ja chcę umocniony punkt. <clears throat> Umocniony punkt wydaje się spoko. Mogę, przynajmniej będę mógł sobie nabijać karabiny snajperskie. W sumie na dominacji też będę mógł. Więc to bez różnicy. Gości na... <clears throat> O, jest dwóch gości z Xboxa. Idiot jeden oraz Idiot dwa. Miło. Raport po akcji. Aha, to było te... Yy, wojna na śnieżki. No patrzcie. Zobacz kartę gracza. Idiot jeden.
Dominacja.
Dominacja.
Zajmujemy Bravo.
Świetnie. Dobrze się zaczęło.
Zabezpieczamy cel Bravo.
Mhm.
Zajmujemy Alfę.
O Boże. Dostałem z granatnika. Fajna mapa, nie? Gównoment.
Wrogi B S P w sektorze.
Może ja nie powinienem grać karabinem snajperskim?
Zabezpieczamy cel Alfa. Zabezpieczamy cel Bravo.
Leżysz. Zemsta. Świeżo wyciskana, nie z jakiegoś kartonu. Wow, przejąłem jeden punkt.
Cel Bravo. Wrogi B S P w sektorze.
Chodź, uwiatuję ci. Mapcie granat. Aha.
Na prowadzenie. Zabezpiecza Bravo. Wrogi B S P aktywny. Zajmuje Bravo. Kontrolujemy dwa cele.
Świetnie.
Bravo.
To się nazywa cudowny mecz.
Wrogi B S P. Zabezpiecza Bravo.
Aha, moja broń została awans. No typie, to nie mogłeś tam, nie wiem, szybciej go ubić. Zabiłem bagera. No, no dobra. Tu siedzi w kącie. Jezu, jak ja nienawidzę tej mapy. Nie, idziemy stąd. <clears throat> Co miałem pokazać, to pokazałem, nie gram w to gówno. <laughs> Nie gram w ten szajs. Moi drodzy, idziemy na coś innego. Idziemy na tryb zombie. Zaprezentuję wam tryb zombie. I tak, tak więc w, ko- w kolejnym materiale się widzimy.